Ewa Minge wyjawila sekret Pauliny, osób o tym wie. Paulina Smaszcz postanowila przypomnieć o sobie w ubiegłym roku. Chcaca uchodzić za bizneswoman byla zona Macieja Kurzajewskiego. Ujawnila w sieci kilka niewygodnych dla niego tajemnic. Prasa zaczęła więc rozpisywać się na temat Pauliny, która chyba cieszyło tak duże zainteresowanie ze strony mediów. Okazuje się, że teraz Ewa Minge postanowila zdradzić kilka smaczków na temat czterdziestodziewięciolatki. Smaszcz się obrazi? Ewa Minge jakiś czas temu publicznie wypowiedziała się na temat Pauliny Smaszcz, która zaatakowała w sieci Izę Janachowska, jej synka oraz męża. W rozmowie z dziennikarzami portalu Jastrząbpost kropka p l Minge wyjawiła, jak potoczyła się dalej ta sprawa. Okazuje się, że projektantka kilka razy broniła Izy. Pierwszy raz przy okazji rozmowy z Monika Jaruzelska. Kolejny raz, kiedy opublikowała długi post w swoich social mediach. Ja dwukrotnie stanęłam w obronie Izy Janachowskiej. Raz w trakcie rozmowy z Monika Jaruzelska i raz napisałam sama. Paulina się do mnie nie odezwała. Ja nawet dałam taka deklarację na antenie u Moniki Jaruzelskiej, że bardzo lubię i szanuję Paulinę, wyznała Minge. W trakcie wywiadu Minge postanowiła ujawnić kilka faktów na temat życia Pauliny. O tych smaczkach wiedzieli tylko nieliczni. Smaszcz dała poznać się internautom jako żadna zemsty byla żona, a w życiu prywatnym jest podobno zupełnie inna osoba. Ma wielkie serce i chętnie angażuje się w pomoc innym osobom. Wszystko, co mnie od Pauliny spotkało, to było samo dobro. Gdy w czasach, kiedy gwiazdy robią coś niechętnie za darmo, poprosiłam ja, aby poprowadziła dla mojej fundacji imprezę. Ona w ogóle nie mówiła o żadnych pieniądzach. Natychmiast przyjęła zaproszenie. Ja naprawdę lubię Paulinę, wyznała Minge. Ewa Minge wyznała również, iż takie nieprzyjemne zachowanie Pauliny w stosunku do Janachowskiej mogło być spowodowane impulsem. Dodała również, iż nie zna tak dobrze Pauliny prywatnie, by wypowiadać się na temat jej małżeństwa. Nie chcę dochodzić, co się wydarzyło i nie wiem, co się stało. Może miała jakieś złe informacje. Może zadziałał jakiś impuls. Ja naprawdę bardzo mocno wspieram Paulinę i trzymam za nią kciuki. Wiem, że jak serce z różnych powodów peka i w środku ta cała wiedza, która mamy, eksploduje, to człowiek za bardzo szeroko pójdzie. Nie wiem, jak było w małżeństwie Pauliny, bo aż tak się nie znamy, więc tu zostawiam jej słowo, powiedziała Smaszcz. Paulina Smaszcz jakiś czas temu zdecydowała się na kolejny komentarz w sprawie konfliktu z Izabela Janachowska i Krzysztofem Jablonskim.
Byla zona Kurzajewskiego, w rozmowie z portalem fakt kropka p l wyjaśnila, dlaczego zaatakowała prowadząca Taniec z Gwiazdami. Pani Janachowska zaatakowała mnie i moje życie pierwsza, tłumaczyła się Smaszcz. Przez pewien czas show biznes żył drama, która rozpętała się pomiędzy Smaszcz a Janachowska. Wszystko dlatego, że za wcześnie skomentowała wpisy Pauliny dotyczące związku Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Uważam, że jak ktoś jest szczęśliwy, to nikogo nie atakuje. W ogóle atakowanie jest słabe. Ja jestem osoba, która nigdy takich rzeczy nie robi, po prostu nie czuję, żeby to było fair. Już się rozstałam, był rozwód, minął czas. Bez sensu jest wracać do sytuacji z przeszłości. Żyjmy tu i teraz i ewentualnie przyszłość i patrzmy do przodu, a nie za siebie. Bylo, minęło, dziękuję, mówiła Janachowska w rozmowie z naszym serwisem.